Tam granie przed pole karne, Prostak i gol Prostaka. Wzięli do siebie zawodnicy gości. Ragan i gol Ragana. I Pulka, gol 0 do 3. <laughs> I gol! Zawodnik z numerem 9, który właśnie jest teraz przy piłce, Sękowski i mamy bramkę Osamy Bounifa. Prostak czy Zaborowski? Zobaczymy. Gol Prostaka, 0 do 6. Gorski. Zobaczymy. Uderza na bramkę Minkwic i dobija jeden z zawodników Energetyka Gryfino. Wynik 0 do 7. Bounif, czy podwyższy do spółki ze swoimi kolegami? Bounif, Bounif, mamy 8 bramek drużyny Energetyka Gryfino. Kolejna szansa, przed którą stoi Prostak. Kolejny raz, kiedy z tej szansy wykorzystał.
Trzech zawodników i obserwujemy Saudi, czy będzie bramka? No look shot.
Sękowski, Sękowski, 11 bramek. Sękowski i 0-12. Ników. Buckowski. I mamy bramkę numer 13, kończącą zawody.